Tradycją letniej restauracji jest, że zawsze, zawsze na imprezach naszych jest jakaś atrakcja artystyczna. W tym roku, jako że majówka nie bardzo się nam udała pogodowo, postanowiliśmy tą pogodę przyprowadzić do środka. I w tych pięknych tutaj kwiaciastych, słonecznych strojach, słonecznych rytmach wystąpi dziś zespół dla Państwa specjalnie na tej imprezie Gienki Dudki, Gie, Gieni Dudki, przepraszam, <laughs> przepraszam, Gieni Dudki, który działa na co dzień przy, yy, na Dolicach, przy wspaniałym naszym Muzeum Etnograficznym.
Zmienimy nieco nastrój, nie będzie to tak rockowo, że tak powiem, bardziej na ludowo. Kapela Gieni Dudki działa od dwóch lat, mamy trochę osiągnięć swoich, występowaliśmy w Operze Wrocławskiej, braliśmy udział w przeglądzie zespołów ludowych. No dzisiaj na zaproszenie naszych przyjaciół jesteśmy z Państwem i chcielibyśmy, żeby Was na ludowo zabawić i rozgrzać tak jak potrafimy. Nie tylko możecie nas słuchać, ale zapraszamy też do tańca.
Dzieweczki, robieweczki, wieczóreczki, a wieczorem na dzieweczki.
Ola Boga, co się stało? Pod fartuszkiem pękło ciało. Ni to zaszyć, ni załatać, jak tu z taką dziurą latać. Ni to zaszyć, ni załatać, jak tu z taką dziurą latać.